Jedna cholerna bestia mniej.
Niczego tu nie znajdę. Nic tu nie ma.
Jesteś tu nowy? Chyba cię tu wcześniej nie widziałem.
Nazywam się Marvin i niedawno przybyłem na wyspę.
Jestem Folkart. Swoją drogą wybrałeś kiepski moment na podróże.
Zdążyłem się już o tym przekonać, ale nie miałem dużego wyboru.
Uciekasz przed wojną?
Zgadłeś.
Jak większość przybyszów ostatnio, ale wcale wam się nie dziwię. Nastały niespokojne czasy i nie każdy ma ochotę ginąć za króla.
Czym się tutaj zajmujesz?
Pilnuję, żeby dzikie zwierzęta i nieproszeni goście trzymali się z dala od wioski. Od czasu, gdy mój zmiennik Rolf zaginął w czasie burzy, mam pełne ręce roboty.
Twój zmiennik zaginął?
Uparł się, że sprawdzi, czy w pobliżu starej łodzi rybackiej nie zostały jakieś zapasy. Przez te cholerne podtopienia każda beczka wina czy ryb jest na wagę złota. Od wczoraj nie ma po nim śladu. Poszedłbym go szukać, ale Albyn nie pozwoliłby mi opuścić teraz wioski.
Hej! Jak leci?
Cisza jak makiem zasiał. Trochę mnie to niepokoi, bo cisza zwykle zwiastuje burzę. Zastanawiam się, czy nie wolałbyś posługiwać się jakimś porządnym orężem, zamiast igiełkami, którymi nawet skóry topielca nie przebijesz. Gwarantuję, że za lekcję nie wezmę więcej od Paulusa, a jak za naukę posługiwania się ciężką bronią, to naprawdę mało.
Zacznijmy trening.
Do roboty zatem!
Hej, ty!
Na wszystkich bogów! Co ty wyprawiasz w mojej kuchni?
Przyszedłem zobaczyć, co takiego pichcisz.
W tej chwili próbuję ugotować pyszną potrawkę z dzika z warzywami, ale ktoś właśnie mi w tym przeszkodził. Gotowanie to prawdziwa sztuka, a jak każda inna wymaga ona cierpliwości, precyzji i... Chwila. Czujesz to? O nie. Nie, nie, nie! Tylko nie to! A wszystko to dzięki tobie.
A co ja mam z tym wspólnego?
To, że wparowałeś tu jak gdyby nigdy nic i oderwałeś mnie od pracy. Albyn mnie zabije. Ale najpierw posiedzę parę dni w dybach, a dopiero potem zawisnę na gałęzi.
Może mógłbym zdobyć dla ciebie nowe mięso.
Mięso z dzika? Ta, już to widzę. Nie wiem, jak miałbyś tego dokonać, ale zanim to zrobisz, smród rozniesie się po całym dworze, a wtedy nic mnie już nie uratuje.
Pośpieszę się, jeśli dasz mi coś w zamian.
Coś w zamian? Ty jeszcze śmiesz żądać czegoś w zamian?
Wiesz co? Zmieniłem zdanie. Sama sobie szukaj tego mięsa.
Powiedz, czego chcesz?
Podzielisz się przepisem?
Na kucharza to ty mi nie wyglądasz, ale dobra, dam ci go. I tak nie jest żadnym sekretem. Najpierw jednak chcę zobaczyć przed sobą kawał soczystego mięsa z dzika. Inaczej nie mamy o czym mówić.
Zgaduję, że masz bardzo ważny powód, by mi przeszkadzać. Ostatnio sporo was, obcych, się tutaj przewija. Na nasze nieszczęście. Jestem Albyn i pełnię obowiązki starszego tej wsi. To ja podejmuję najważniejsze decyzje podczas nieobecności miłościwego Sir Ramseya. Pozwól, że dam ci pierwszą ważną lekcję. Niech ci nawet nie przyjdzie przez myśl dotykanie czegokolwiek, co nie należy do ciebie. Jeśli cokolwiek ukradniesz, choćby miała to być wyrwana z czyjegoś pola przegniła rzepa, dowiem się o tym i będziesz za to przede mną odpowiadał.
Jakie prawa panują w Silbach?
Jesteś na terytorium Królestwa Myrtany, więc obowiązują tu takie same prawa jak w innych jego częściach. Wszelkie przestępstwa, takie jak kradzież, wtargnięcie i morderstwo, są surowo karane. Ponadto niektórzy mieszkańcy wyspy i obywatele miasta mają szereg dodatkowych praw. Ale skoro nie jesteś ani jednym, ani drugim, ciebie te przywileje nie obejmują. Weź tę broszurę, w niej znajdziesz wszystkie niezbędne informacje.
Co powinienem wiedzieć o tym miejscu?
Wioska Silbach leży we władaniu szlachetnego Sir Ramseya, którą sam król Myrtany ofiarował jego rodzinie wiele wieków temu. Od upadku królewskiej floty wieś pełni funkcję spichlerza całego ARCHOLOS, o czym gubernator i jego ludzie przywykli zapominać. Mimo że obowiązuje tu prawo myrtańskie, za swe przewinienia odpowiadasz w pierwszej kolejności zgodnie z lokalnym prawem przed Sir Ramseyem, którego reprezentuję.
Gdzie mogę spotkać Sir Ramseya?
Wielmożny Sir Ramsey obecnie przebywa w mieście. Ale nawet jeśli jakimś cudem go tam spotkasz, to wątpię, żeby chciał poświęcić ci czas.
Jak się mają sprawy?
Nie powinieneś wziąć się za jakąś robotę, darmozjadzie?
Co tutaj robisz?
Pilnuję, żeby żadnemu z was nie przyszło przez myśl myszkować po nie swoich gratach.
Co to za budynek?
Magazyn. Nawet nie myśl o tym, żeby próbować coś ukraść, bo srogo tego pożałujesz.
Jak wygląda twoja praca?
A jak może wyglądać? Siedzę i patrzę na magazyn. Czasem kogoś trzeba przywołać do porządku albo owce pognać z powrotem na pole.
To musi być bardzo odpowiedzialna praca.
Dlatego mnie powierzono to zadanie.
Co słychać?
Co cię to interesuje? Zostaw mnie w spokoju.
Naprawdę sądzisz?
To przecież oczywiste.
Mnie nie musisz o to pytać.
Właściwie może być go tylko żal.
Tak jakby brakowało mi zmartwień.
Powiedziałem dokładnie to samo.
Czym się zajmujesz?
Jestem wioskowym cieślą. Nazywam się Uwe. Obróbka drewna nie ma przede mną tajemnic, z czego chętnie korzystają wszyscy mieszkańcy Silbach, a ja chętnie odpowiadam na ich prośby.
Jak leci?
Czym więcej obcych na wyspie, tym gorzej. Nie, żebym im nie współczuł utraty.
Pokaż mi swoje towary.
Po prostu trzeba odczekać.
Powiedziałem dokładnie to samo.
Wiesz, mówi się o tym i o tamtym.
Tak, tak, niech zgadnę. Bastianowi znowu poluzowała się obręcz w beczce. Stary Torsten wszystko zreperuje, rzecz jasna po odpowiedniej cenie.
Kim jesteś?
Nazywam się Torsten, jestem jedynym kowalem w tej wiosce.
Kujesz broń?
Tylko jeśli muszę, jeśli stawka jest wysoka, wolę robić narzędzia. Są prostsze i bardziej potrzebne. Co nie zmienia faktu, że mam na stanie kilka ostrzy i toporów. Może coś cię zainteresuje. Jeśli jednak szukasz kogoś, kto wykuje ci porządną klingę, pogadaj z Odgarem. Ma pracownię w mieście. To prawdziwy mistrz w swoim fachu.
Sam pracujesz w tej kuźni?
Od paru lat pomaga mi Stone, mój czeladnik. Chłopak jest bystry i szybko się uczy, ale przed nim jeszcze sporo pracy. Ja jestem tu po to, żeby wyszedł na ludzi, tak jak jego ojciec.
Tak z ciekawości, skąd pozyskujesz materiały do pracy? Wypalasz je w piecu, czy skądś sprowadzasz?
To zależy, o jakich materiałach mówisz. Węgiel skupuję od Helmuda na wschodzie wyspy, powstałą z niego surówkę wypalam w piecu albo jednorazowo w dymarkach. Widzę, że masz jakieś pojęcie o robieniu w kuźni.
Kiedyś pomagałem ojcu przy pracy, ale to stare dzieje. Wiele zdążyłem już zapomnieć.
Kowalstwo to sztuka, której się nie zapomina. Podobnie jak cięcie drewna czy oprawianie zwierzyny. Masz wokół ten sam błysk, który kiedyś widziałem u mojego ucznia. Gdybyś chciał, mógłbym spróbować coś z ciebie wykrzesać.
Możesz mnie czegoś nauczyć?
Tak, ale jeśli mam poświęcać czas takiemu żółtodziobowi, to muszę coś na tym zyskać. Zapłać, a nauczę cię podstaw kowalstwa.
Pokaż mi, co masz na stanie. Czas na mnie.
To jest prywatny warsztat. Czego tu szukasz?
Jestem tu od niedawna i zwiedzam okolice.
Jeśli już musisz, to rób to w taki sposób, żeby nie przeszkadzać innym w pracy.
Kim jesteś?
Nazywam się Stone i pracuję tu pod okiem mojego mistrza, Torstena. Jak widzisz, mam pełne ręce roboty, więc jeśli to wszystko, to wiesz, gdzie jest wyjście.
Mógłbyś podszkolić mnie w kowalstwie?
Idź do miasta, jeśli szukasz nauczyciela. Tutaj ludzie są zarobieni pracą i ze mną nie jest inaczej. Jeśli do jutra nie skończę tych gwoździ, Torsten będzie wściekły.
Co słychać?
Torsten to dobry nauczyciel, ale ma staroświeckie metody pracy w kuźni. Tylko zachowaj to dla siebie, bo jeszcze dostanę od niego po łbie. Swoją drogą, jeśli chcesz, to za parę monet mogę ci pokazać, jak stać się silniejszym.
Kolego, nie widziałeś może barana?
Niestety nie.
Cholera, mój Bruce gdzieś zniknął i długo nie wraca. Mógłbyś się za nim rozejrzeć? Zaczynam się naprawdę niepokoić.
Jak on wygląda?
Jak owca, tylko ma rogi. Jedyne, co go wyróżnia, to ten ogromny apetyt. Bruce zawsze tarzał się w śmieciach i zjadał wszystko, co wpadnie mu pod nos. Parę dni temu zjadł nawet klucz do mojego kufra.
Ile razy mam wam powtarzać, żebyście nie włazili do mojej stodoły?
To twoja stodoła?
Tak, tak. To jest moja stodoła. Jestem jej jedynym właścicielem. No, a przynajmniej od czasu, kiedy dobry pan Ramsey dał mi prawo do zarządzania nią.
Mogę zajrzeć do środka, o jaśnie królu?
Nie zgadzam się. Nie wpuszczam do stodoły byle kogo.
Kolejna przybłęda. Pewnie zwabił cię tu zapach pysznego chleba, co? Jeśli nie zamierzasz niczego kupić, to nawet nie zawracaj mi głowy.
Kim jesteś?
Jestem Paola i pracuję jako piekarz. Na całym ARCHOLOS nie znajdziesz tak pysznego chleba jak u mnie.
Pokaż mi swoje towary.
To przecież oczywiste.
Nie widziałeś może barana? Tutejszy pasterz jednego zgubił.
Ostatnio widziałem takiego ciemnego barana chodzącego samopas.
Dokąd poszedł?
Wydaje mi się, że chyba za karczmę.
Mógłbyś mnie podszkolić?
Ciebie? Mam trenować mieszkańców wioski, a nie obcych. Znajdź sobie kogoś innego.
Na pewno jest coś, co zmieni twoje zdanie.
Owszem, złoto. Jego nigdy nie za dużo. Jak mi go trochę przyniesiesz, to pogadamy o twoim szkoleniu.
Tyle wystarczy?
Tak, to rozsądna ilość. Mogę teraz nagiąć polecenie Albyna i coś ci pokazać. Tylko pamiętaj, każda lekcja też będzie kosztować.
Mogłem się tego spodziewać. Jak leci?
Nie zawracaj mi głowy. Mam ważne...
Powinien był wiedzieć lepiej.
Kto opowiada takie rzeczy?
Witaj, chłopcze. Chyba jesteś tutaj nowy.
Tak, zgadza się. Niedawno przybyłem na wyspę.
Przypominasz mi mnie samego sprzed lat, gdy przypłynąłem na ARCHOLOS. O bogactwach kryjących się w tutejszych kopalniach było głośno w całym królestwie. Każdy chciał uszczknąć chociaż trochę dla siebie.
Pracowałeś w kopalni?
Tak, ale to dawne dzieje. Plecy i ramiona już nie te. Ale jak chcesz, to mogę za drobną opłatą opowiedzieć ci o wydobywaniu złóż. Pamiętaj jednak, że taka teoria to jedynie wstęp do tematu. Jeżeli chcesz zostać prawdziwym górnikiem, musisz chwycić kilof w dłoń i zawalczyć ze skałą.
Pokaż mi swoje towary.